Jestem! No, tu.
Dobra.
No to weź je.
Ej, będziesz panem Pawłem. Ubezpieczycielem.
Dobra, gdzie, gdzie macie ten?
Będziesz wszystkim, Albert.
Dobra.
No to masz tak. Tu i musisz dołączyć, ale nie możesz do nas. Możesz tak, sąsiad handlarz Paweł.
Pan Paweł.
Pa- No i będziesz musiał tymi drygować, tymi kontami.
Dobra, ale by.
Będziesz po...
Teraz ja idę na pana Pawła, ja idę na pana Pawła.
Czemu?
Dobra, to ja będę.
No bo przecież e, pan Paweł musi skakać, nie?
Dobra, to będę na chwilę handlarzem.
No. I możesz tam się do Wojtka tepnąć lub gdzieś indziej, tak.
Teraz mnie tepnij. O, o, o.
O.
Dobra, chwilę.
Poczekaj, jakiś rowerek sobie kupię. Ej, czy taczką? Taczką czy rower?
Ej, nie, wyjść motorem! To rowerem, to rowerem, to rowerem.
Nie, motor to za mocno. Dobra. Mogę też taczką, ale nie.
Dobra, nie.
Ej, Wojtek, Wojtek, patrz to.
No. I śmietania mojej dziesiątki. Nie mogę wziąć, niestety.
Przyciągaj ją.
Ale jestem pan Pawłem.
Przyciągaj.
Wiesz, że będziesz musiał y, drożej płacić.
A gdzie wy jesteście?
A weź się teleportnij.
Ja jestem już tu blisko.
No to musisz... i- Nie, w drugą stronę idź.
Ja w tom jest ta.
Op.
I weź mi, ej, Antek, weź mi, zostaw tą trzydziestkę, kurde, i weź mi daj y, ten, pozwolenie do rzeczy. Co ty robisz? Daj mi pozwolenie.
Gra zatrzymana.
A już godzina odcinka jest.
Dobra, sam to wali.
A to zaraz będzie, zaraz będzie.
S- Handlarz, pan Paweł, awansuj na kierownika gospodarstwa i awansuj na kierownika gospoda.
Au. Czekam na was.
No to my czekamy na ciebie, chłopie.
A ja my ja jestem.
No nie tu.
A ty nie tu?
No nie.
Tutaj nie?
No nie.
O kurde.
No nie widzisz. Tam.
Na rowerze muszę zapalić silnik, nie wierzę.
No możesz, możesz wyjść i...
Dobra, widzę admina, widzę admina.
Ale admin, a tam jesteś, już jadę.
Pana Pawła znaczy się. Prze- prze- E, muszę teraz wyjść.
Chodź za mną, chodź za mną.
O, e, je- poczekaj.
Czyli, czyli będziesz miał
Parkour robię.
Dawaj, chodź.
kanał.
Już nie widzę twojego tego.
Będziesz miał kanał.
Mam przecież kanał.
Jestem za tobą.
No, no ale z farmingiem.
No.
Widzisz tą uliczkę?
Widzę.
Tutaj, tutaj jestem.
Jestem.
Dawaj, biegnij, biegnij. To pierwszy będzie.
O kurde.
Eee,
Ale się...
eee,
Dobra, ostatnie chwile, ostatnie chwile tego odcinka. No dawaj, Al- dawaj, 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 ja, ja ci podam, ja ci podam.
Chłopie, ja piechotę muszę, na piechotę, czego ty wymagasz?
I w następny...
Ej, e, wyjdź przed, y, przed ulicę. Pan Paweł wjeżdża.
No już.
Pan Paweł nie.
Oj, chyba wiem. Pan Paweł. Zrób, idź tam stań. Jak on wjeżdża, pan Paweł. Pan Paweł.
No i, no dawaj, dawaj tam do, dawaj, ja ci podam, ja ci tam wyrzucę, ja ci wyrzucę.
Dobra.
Wyrzuci.
Dobra, tam wyrzucisz.
Ej, ja nie mam uprawnień, kurde, weź.
Ja też nie mam.
Ej, Wojtek, weź daj mi uprawnienia.
Albo mi, albo mi.
Już.
Nie, mi, mi.
Ty handlarz Antyk.
Mi też daj.
Wyznacz kody w...
Ja jestem handlarzem. Ale nie mogę tego nadal.
Masz.
O.
No, dawaj, podaj, podaj, podaj. No, ale mnie podał. No, tutaj, tu, połóż, tu połóż.
Nie.
Rzuć, rzuć, rzuć.
Dobra, jest git. Nie, to po co się tam ruszałeś? No i puść, puść, puść.
O, dobra, dobra, jest git. No weź, puść.
E, O kurde!
No.
To, to kurde.
Ja myślałem... Jak ty tam się dostałeś, chłopie?
Pan Paweł na dachu.
Widzimy! Dobra! Wjeżdżaj!
Chodźcie przed dom, przed dom.
Nie, nie!
Właśnie.
Spadł!
O kurde. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie widzieli tego.
Spadł!
Trzeba wrzucić, jeszcze raz. Nie widzieli tego. Trzeba wrzucić.
Ej, ja wiem, ja mam pomysł na zakończenie.
Ja wiem, ale to nie mów, to nie mów. Czego?
Ale już mamy, już mamy.
No będzie to zakończenie, ale... Dobra, ja zaraz później.
Kurde, nie mogę, mogę coś trzymać. Ciekawe, dobra. No kurde! Ten twój śmietnik taki jest. Na drzewie! O, prawie tam skoczyłem. Co ty?
Ej, no weźcie, dajcie, daj. Poczekaj, daj.
Weźcie, nie trolujcie!
No wrzuć, wrzuć.
Kurde.
Ja pier...
No to weź!
Jestem na dachu!
Otwieram. Kurde, Kamil mi tutaj przeszkadza już.
Jestem na dachu.
Kurde, odbiło.
To daj mi uprawnienia.
Dobra, jestem. Dawaj tu, Robert, połóż tu, tutaj. Na to.
Na drzewo.
Antek.
Na drzewo najpierw.
Antonio, tu połóż. No połóż, poczekaj. Może dosięgnę. Tak? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Poczekaj!
O, no, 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 no.
U ciebie on ma czerwony strój?
No, dawaj, tak.
A nie, to ja mam czerwony strój.
Jest, jest, Robert.
<laughs> Jest rower.
Dobra! Na, za, na, na, na nie jedno takie zakończenie.
Eee? Nie.
Będzie widać.
Dawaj, poczekaj, skaczę. Poczekaj.
Zaraz się nie wywalił
Trzeba ustawić.
Pamiętajcie widzowie, nie robić takich rzeczy.
Ej, on spada! Zjeżdża.
Pa, pa, pa. O kurde, a!
Dobra, cho, cho, chodź, chodźcie teraz na dach.
O wow, ja ci, a kurde. Ała. Moje palce i nogi, ła.
Chodź.
Ła, kurde, a szpital.
Co na drzewo, na drzewo.
No chodźcie teraz na dach, chodźcie teraz na dach.
Ła, kurde.
Na drzewo na musisz skoczyć, Antek.
Nie wiem, czy dam radę, pan Paweł. Nie no, żartuję, pan Paweł zawsze daje radę.
No Jezus Mary, ty debilu.
O, jest.
Ja
Blokujemy go. Z drzewa i sprintu musisz. z- Ze sprintu. A z drzewa!
O, dobra.
No Jezus!
Patrz na to! Antek, Antek! Patrz na nas!
Czemu ty na mnie stoisz?
Patrz na nas! Antek, zobacz na nas!
A,
Nie,
No
czemu ty na
Paweł.
jak wy się na tym dostaliście, no?
No, bo my na drzewo skoczyliśmy.
No sprint! Sprint!
Patrz, patrz, my stąd na, drze- na drzewo skakujemy i ze sprintu tam wskakujemy.
Nie na drzewo, ja nie na drzewo, tak?
Aha, dobra.
No, a ja potrafię jeszcze bez drzewa w sumie.
Chodźcie tutaj, chodźcie tu, chodźcie tu. Jedno...
Ej, a wskocz na mnie, Antek, skocz na mnie!
O kur...
No nie. Albert, Albert... Albert, jak chcesz być tutaj, no to musisz iść przed mój dom.
Poczekaj. Ja będę, ja będę na dachu też.
No nie. Masz iść tam.
Czemu?
Wojtek, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Już idę.
I teraz jest taka decydująca chwila.
Piłka.
O, musisz iść tam. No weź iść, idź tam.
I...
Chłopie, weź idź tam i nas pokaż.
A to o tym odcinkiem kończymy.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie? Trzy,
Kurde.
No nie!
Nie.
Oto za uwagę dziękuję Państwu Antoni Linetty i
Ale nazwiska nie podawaj.
admin, czyli Wojtek Sytek.
O! A ja?
I naszym trzecim operatorem teraz głównym to jest Albert Linetty.
A ja nie zgadzam się na podawanie mojego nazwiska.
No i tak.
Ale oni już wiedzą.
Mhm.
Narka widzowie.
W środę będzie krótszy.
Zobaczymy się na następnym odcinku.
W środę będzie następny odcinek.
Padł.
Bye bye.
Bye, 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 bye.
Nara!
Alright.